Witajcie, dzisiaj zaprezentuję Wam żelazko. Jest to żelazko marki Philips PerfectCear Elitte. Jest to model GC9600 ze stacją parową. Żelazko to jest na takiej bazie. Tutaj mamy taki przycisk, który pozwala nam na przenoszenie całego żelazka razem z bazą. Gdy prasujemy, to odpinamy i żelazko swobodnie nam się odczepia. Tutaj mamy pojemnik na wodę. 1,8 litra ma, czyli jest całkiem spory. Na pewno starczy na długie prasowanie. Tutaj możemy używać wody z kranu. Jeśli mamy twardą wodę, to łączymy ją pół na pół z wodą destylowaną. Tutaj po bokach mamy takie komory, w których chowamy kabelki. Tutaj jest kabel sieciowy, a z drugiej strony mamy kabel, w którym płynie para. Jest on dość długi, także nawet jak stojąc, gdy baza stoi nam na stole, tak jak u mnie, to swobodnie sięgnie nam na całą deskę, że nie musimy się martwić, że jest za krótki. Żelazko to posiada trzy tryby pracy. Pierwszy jest Eco, drugi to jest Optimum Time, czyli optymalna temperatura, która pozwala nam na prasowanie wszystkich ubrań bez zmieniania temperatury. I tutaj również przyciskamy tryb turbo, który pozwala nam na szybkie nagrzanie się żelazka i prasowanie w pionie. Tutaj też włączamy żelazko, a tutaj mamy kranik, który nam sygnalizuje, gdy zabraknie wody w zbiorniku. Tutaj natomiast na górze mamy takie przeźroczyste. Tutaj ono nam będzie mrugało, gdy żelazko będzie się nagrzewać. Zaraz po włączeniu pokażę. Tutaj się odkręca. Tutaj jest do czyszczenia żelazka. Odkręcamy to po 10 sesjach lub po miesiącu używania i cały kamień razem z wodą nam wylatuje. Możemy także to zrobić nad zlewem lub jakimś większym kubkiem. Jeśli będziemy używać odpowiednio wody i dbać o czyszczenie, to na pewno żelazko długo nam posłuży. Teraz pokażę Wam, jak się prasuje nim.
Tutaj sobie włączymy. Zaczęło nam mrugać na czerwono, czyli musimy nalać wodę. Już przestało nam mrugać. To jest fajna opcja dla tych, którzy zapominają lub prasują i woda im się skończy. Tak jak mówiłam, ono mruga, czyli nagrzewa się. Gdy się nagrzeje, będzie się świecić światło ciągłe i wtedy będzie sygnał też dźwiękowy. Takie nagrzewanie trwa 2 minuty. Ja już sobie troszkę poprasowałam. Ciuszki dla dzidziusia naszego. Bo przygotowujemy wyprawkę. Właśnie sygnał dźwiękowy dał znać, że możemy prasować. Zwalniamy blokadę.
Tutaj mamy taki przycisk i ten przycisk, gdy go naciśniemy, uwalnia parę. To dzięki tej parze tak dokładnie wszystko jest rozprasowywane. Żelazko możemy sobie spokojnie odłożyć na deskę, nic się nam na pewno nie przypali. Dzięki tej parze właśnie to jest optymalna temperatura nastawiona. Pozwala nam na prasowanie różnego rodzaju tkanin bez konieczności nastawiania temperatury, czekania aż żelazko ostygnie czy się nagrzeje. Możemy prasować różne rodzaje tkanin, które nadają się do prasowania. Zaraz Wam pokażę następny tryb, który posiada żelazko. Jest to tryb Eco. Ten tryb pozwala na też dokładne prasowanie, tylko po prostu jest zmniejszony pobór energii. Proszę zobaczyć, jak ślicznie wyprasowało. Wszystko jest ładnie, prościutko, bez jakiegoś większego wysiłku. Do całej kupeczki. Teraz sobie odłożymy i tutaj przyciśniemy sobie. Trzeba przycisnąć 2 sekundy, aby załączył się tryb turbo. Przy trybie turbo właśnie taki odgłos będzie. Boiler pobiera sobie wodę. Kabel sieciowy oczywiście grzeje się wtedy mocniej i kabel do tego, ponieważ będzie pobierało więcej pary. Trybu turbo używamy głównie do odświeżania tkanin lub prasowania bardzo mocno zagniecionych ubrań. Tryb turbo pozwala nam na prasowanie w poziomie. Jest to tryb przydatny do na przykład odświeżania garniturów czy kurtek po zimie.
Musimy pamiętać, że tutaj para jest dwa razy mocniejsza. Jeśli prasujemy garnitury, to trzeba założyć rękawicę ochronną, żeby się nie poparzyć. Bardzo szybko i dokładnie prasuję. Przy standardowych żelazkach na pewno trzeba byłoby troszkę czasu poświęcić, dlatego że to uderzenie pary na pewno jest mniejsze przy standardowym żelazku, a gdy mamy większe, ta woda skrapla nam się na ubraniach i wtedy pozostają mokre ślady. Tutaj żelazko jest bardzo leciutkie, fajnie się je prowadzi, szybko się prasuje. Teraz wyłączymy sobie tryb turbo i włączymy sobie tryb Eco, który się będzie świecił na zielono. Tryb Eco pozwala nam na prasowanie też tkanin, które nie są aż tak bardzo pogniecione, ponieważ temperatura żelazka nie jest na tyle wysoka, co przy optymalnej temperaturze, która jest zalecana. I oczywiście pobór prądu jest mniejszy. Jeśli ktoś tylko sobie odświeża ubranko, czy musi tylko lekko przeprasować, to taki tryb jest wystarczający. Takim żelazkiem można <laughs> prasować cały dzień, nawet jak się ma dużo ubrań, tak szybko to idzie. Tutaj już chwilkę sobie poprasowałam, także wiem, że bardzo szybko, bardzo prosto. Żelazko używa się naprawdę fajnie. Nie to co przy standardowym żelazku, gdzie mamy zbiornik na wodę i jest ono dość ciężkie.
Co jeszcze mogę dodać? Żelazko wyłącza się po 10 minutach bezczynności. Czyli nie musimy się martwić, że jak zostawimy, że będzie się grzało, że będzie pobierało prąd lub że coś się nam przypali, gdy zostawimy na desce. Ja jestem bardzo zadowolona z tego żelazka. Myślę, że jeśli każdy miałby takie żelazko, na pewno prasowanie byłoby łatwiejsze, bardziej przyjemne. Na pewno mogę je polecić każdemu, kto nie lubi prasować, a chce szybko prasować. Co jeszcze mogę powiedzieć? Chyba wszystko już powiedziałam. Więc na tyle byłoby recenzji. Żelazko jest naprawdę super. Jeśli ktoś chce się przekonać, to proszę <laughs> zakupić taki sprzęt, a na pewno będziecie zadowoleni. Dziękuję.